Cześć i czołem, dzień dobry. Oto Volkswagen I D siedem. I wiem, że w tym momencie już zwiędły Wam uszy, bo jakie I D siedem? Ale słuchajcie, po polsku ten samochód nazywa się I D siedem, a po angielsku I D siedem, a nie żadne I D siedem. Ale okej, w trosce o Wasz komfort będę mówił tak, jak mówią wszyscy, czyli oto Volkswagen I D siedem. Volkswagen I D siedem dla wielu osób jest następcą Passata, następcą Arteona, dużo bardziej nowoczesnym następcą, elektrycznym przede wszystkim następcą. Auto jest bardzo duże, ponieważ mierzy prawie pięć metrów długości. Oferowane jest w dwóch rodzajach nadwozia. Tutaj mamy liftbacka, w ofercie jest jeszcze Tourer, czyli kombi. Jeśli chodzi o stylistykę zewnętrzną, to samochód wyraźnie swoimi kształtami, obłymi kształtami nawiązuje do innych modeli z rodziny I D. Czy się podoba? No może się podobać, ale może także się nie podobać. Pokażę Wam jeszcze dwa elementy, które moim zdaniem budzą kontrowersje. Zobaczcie z przodu. Podświetlany znaczek. Z tyłu mamy również podświetlany znaczek, tylko oczywiście na czerwono. O, nie wiem, czy to dobrze będzie widać w tym słońcu, ale uwierzcie mi, ten znaczek razem z tą listwą ledową świeci się na czerwono. Fajne to, czy jednak troszeczkę śmierdzi temu? Tak prezentuje się wnętrze I D siedem. Wygląda to, słuchajcie, dość minimalistycznie, z wyjątkiem oczywiście tego olbrzymiego telewizora. Mam wrażenie, że moja babcia na komodzie miała mniejszy telewizor, a całość tego wnętrza przywodzi mi na myśl mieszkania pod wynajem, mieszkania, w których jest jedna duża kanapa, ze dwie szafki i ktoś wstawił olbrzymi telewizor, bo przecież Netflix to rzecz święta. Ok, do tego telewizora jeszcze wrócę. Pokażę Wam najpierw wirtualne zegary, bardzo skromne, ale to jest akurat moim zdaniem duży plus. Zegary, które pokazują tylko niezbędne informacje i totalnie nie rozpraszają wzroku. Dodatkowo tutaj mamy także wyświetlacz H U D, który pokazuje niemalże te same informacje, które mamy tutaj, także wszystko się nam zgadza. W tym samochodzie, we wnętrzu tego auta, słuchajcie, nie mamy praktycznie żadnego fizycznego przycisku, jedynie tutaj przycisk od świateł awaryjnych jest fizyczny, no i przyciski od sterowania szybami. Swoją drogą, żeby opuścić szyby tylne, musimy najpierw przycisnąć ten przycisk rear, a dopiero potem sterować szybami tylnymi. No, moim zdaniem bezsensowne rozwiązanie. W dotyku odpala się tutaj chociażby lampki, zobaczcie, tak to wygląda. W dotyku jest także cały panel od świateł. Moim zdaniem nie są to do końca praktyczne rozwiązania. Nie mamy fizycznych przycisków, nie mamy nawet typowej dźwigienki, słuchajcie, od wycieraczek. Zobaczcie, tutaj mamy tylko dźwignię od układu napędowego, a wycieraczki obsługujemy o tutaj tą samą dźwigienką, którą obsługujemy, e, kierunkowskazy. Dobra, przejdę teraz do tego mm, telewizora, do tego tabletu i słuchajcie, system multimedialny w I D siedem działa naprawdę sprawnie.
Mm, biorąc pod uwagę, jak działały systemy we wczesnych egzemplarzach I D trzy, to nie jest wcale takie oczywiste, natomiast tutaj wszystko działa bardzo sprawnie, wszystko działa bardzo płynnie, natomiast sam system jest bardzo, ale to bardzo rozbudowany, także obsługa tych wszystkich opcji podczas jazdy moim zdaniem, no nie powiem, że <laughs> powinna być zabroniona, ale naprawdę skupia uwagę na tym, a nie na tym, co najważniejsze, czyli na drodze. Zobaczcie chociażby, jak mamy rozbudowany tutaj panel klimatyzacji. Nawiewami sterujemy o, w taki wirtualny sposób. No wszystko wygląda fajnie, wszystko wygląda efektownie i to wszystko oczywiście także działa bardzo dobrze, no ale umówmy się szczerze, obsługa w taki sposób obsługa klimy podczas jazdy moim zdaniem nie do końca jest bezpieczna, ale okej, może troszeczkę, e, przesadzam. Jeśli chodzi o ciekawe opcje tego systemu multimedialnego, to na pokładzie mamy asystenta głosowego, który nazywa się tutaj Ida i działa całkiem sprawnie, działa podobnie do asystenta Google'a. Cześć Ida, jest mi zimno.
W porządku, z przodu z lewej strony zaraz będzie cieplej.
Z Idą można sobie porozmawiać. Ida działa sprawnie, jak już wspomniałem, bardzo podobnie do asystenta Google'a, o którym też już wspominałem. Jeśli chodzi o praktyczne walory wnętrza I D siedem, to tutaj wszystko się zgadza. Zobaczcie, tutaj mamy jeden schowek, tutaj mamy drugi schowek i mamy dwa uchwyty na kubki. Tutaj mamy trzeci schowek w podłokietniku, bardzo obszerny, no i jeszcze tutaj pod tym tunelem środkowym także znalazło się miejsce na schowek. Mamy dwa złącza U S B typu C. Mamy, no nie takie obszerne, ale myślę, że wystarczające kieszenie w drzwiach, które są wykończone miękkim tworzywem. Mamy oczywiście schowek przed pasażerem. Jakość wykończenia, no słuchajcie, jest bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze. Zobaczcie, co prawda tutaj mam do czynienia, no może nie z topową, ale z wyższą wersją wyposażenia, więc ta jakość pewnie jest lepsza niż w wersjach biedniejszych, ale wszystko się tutaj zgadza. Jest dużo miękkiego tworzywa, wszystko jest solidnie spasowane, nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Brawo! Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda wnętrze I D siedem po zmroku, jak wygląda tutaj oświetlenie ambientowe kabiny, bo moim zdaniem wygląda bardzo efektownie i warto to pokazać. Oczywiście kolor czerwony jest tylko jednym z wielu dostępnych kolorów. Tutaj można sobie to niemalże dowolnie zmieniać, dowolnie konfigurować. To są takie podstawowe barwy, te, które aktualnie teraz widzicie na ekranie. Natomiast można sobie, zobaczcie, o, tak regulować kolory podświetlenia ambientowego wnętrza. Robi wrażenie, prawda? Pod maską tego egzemplarza, swoją drogą, zobaczcie, maską utrzymywaną na patyku, nie znajdziemy silnika elektrycznego, nie znajdziemy także dodatkowej przestrzeni bagażowej. To, co teraz tutaj widzicie, to jest nagrzewnica oraz cały niezbędny osprzęt. A wszystko dlatego, że ten egzemplarz posiada tylko i wyłącznie tylny napęd, a więc silnik elektryczny schowany jest gdzieś w okolicach tylnej osi. W ofercie I D siedem jest oczywiście wersja cztery na cztery, która to wersja posiada dodatkowy silnik elektryczny o tu gdzieś z przodu. Moc takiej wersji cztery na cztery wynosi trzysta czterdzieści koni mechanicznych, a ta odmiana R W D ma tych koni dwieście osiemdziesiąt sześć. W ofercie I D siedem są także dwa warianty, jeśli chodzi o pojemność akumulatorów.
Mniejsze mają siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin, a większe osiemdziesiąt sześć kilowatogodzin. Jeśli chodzi o te większe, bardziej pojemniejsze akumulatory, to można je ładować z maksymalną mocą do dwustu kilowatów. A żeby czas szybciej Ci płynął podczas ładowania samochodu, możesz sobie odpalić jedną z gier dostępnych na pokładzie I D siedem i na przykład pojeździć wirtualnym I D Buzzem, który na swojej trasie zbiera akumulatory i dzięki tym akumulatorom może jechać coraz dalej i coraz dłużej. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie jeździ mi się tym samochodem. Volkswagen I D siedem jest komfortowy, jest wygodny, jest przestronny, no i jak na elektryka przystało, jest także cichy i jak na elektryka także przystało, jest wystarczająco dynamiczny, ponieważ setka pojawia się tutaj po upływie sześciu i sześciu dziesiątych sekundy, także jest naprawdę nieźle. Dodam jeszcze, że szczególnie podczas dynamicznej jazdy czuć tutaj wyraźnie tę tylnonapędową naturę tego samochodu. Okej, nie powiem, że I D siedem prowadzi się niczym B M W, ale powiem, że jazda tym samochodem potrafi być zdecydowanie bardziej angażująca niż jazda chociażby Passatem czy Volkswagenem Arteonem. Ważnym, jeśli nie ważniejszym tematem jest także temat średniego zużycia energii i w tym przypadku również wszystko się zgadza, ponieważ Volkswagen I D siedem na jednym ładowaniu, jeżdżąc głównie w mieście, jeżdżąc spokojnie, potrafi pokonać pięćset kilometrów. Jeśli będziecie częściej korzystali z potencjału układu napędowego, no to czterysta trzydzieści do czterystu pięćdziesięciu kilometrów w cyklu mieszanym bez problemu na jednym ładowaniu tym samochodem zrobicie. Czasy, w których to jazda elektrykiem ograniczała się tylko i wyłącznie do jazdy w koło komina, chyba już minęły. Zasiądę teraz na kanapie i zasiądę, słuchajcie, w sposób iście królewski, ponieważ tutaj wolnej przestrzeni na nogi nad głowę jest co niemiara. No, gdybym był troszeczkę mniejszy, mógłbym założyć nogę na nogę, a dodam, że fotel kierowcy ustawiony jest tradycyjnie pod gościa o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów. No, ogrom przestrzeni mamy tutaj na tej kanapie. Dodatkowo, jeśli chodzi o udogodnienia, to mamy dodatkową strefę klimatyzacji, dwa skrajne siedziska mogą być podgrzewane, mamy dwa złącza U S B typu C, mamy podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki i mamy płaską podłogę, także klasa. Ba, nawet boczki drzwi z tyłu są obite miękkim tworzywem, prawie jak w markach premium. Zajrzyjmy teraz do bagażnika I D siedem. Swoją drogą zobaczcie, z tej perspektywy teraz dobrze widać ten podświetlany znaczek Volkswagena. Bagażnik ma tutaj pięćset trzydzieści dwa litry pojemności. No kawał kufra, co by nie mówić. Zobaczcie, tak prezentuje się z bliska. Dodatkowo w oparciu tylnej kanapy mamy otwór do przewożenia dłuższych przedmiotów, a sama kanapa jest dzielona w stosunku czterdzieści do sześćdziesięciu. Mamy tutaj także dwa haczyki na burtach, jeden z tej strony, drugi z tej strony. Tutaj mamy także złącze dwunastowoltowe, no i mamy podwójną, a nawet słuchajcie, potrójną podłogę, bo zobaczcie, tutaj można jeszcze ten element podnieść i myślę, że jakieś drobniejsze szpargały także tutaj jeszcze się zmieszczą. Także jeśli chodzi o walory praktyczne bagażnika, wszystko się jak najbardziej zgadza, a dodatkowo w związku z nadwoziem typu liftback dostęp do tego bagażnika jest naprawdę wzorowy.
Ceny prezentowanego modelu rozpoczynają się od kwoty mniej więcej dwustu trzydziestu tysięcy złotych, a kończą na kwotach przekraczających trzysta tysięcy złotych. Także słuchajcie, tanio nie jest, ale z drugiej strony Volkswagen I D siedem chyba nie ma bezpośredniego konkurenta, jeśli chodzi o auta marek dla ludu, o auta marek popularnych. Tesla Model S, no, dużo droższa, ale także dużo szybsza i dużo mocniejsza. B M W i pięć także sporo droższe, no i B M W przede wszystkim jest autem segmentu premium, więc, więc Volkswagen I D siedem jest najlepszym elektrykiem. Zaskoczeni? Jest najlepszym elektrykiem w gamie Volkswagena.